Witajcie kochani na kanale Czytaj z Miną. Dzisiaj zapraszam Was serdecznie na odcinek specjalny dotyczący najlepszej, najgorszej, najbardziej poruszającej książki z minionego roku. I tak, moi drodzy, nowym gatunkiem książki, jaki było mi dane poznać w minionym roku, było science fiction See It autorstwa Jagny Rolskiej. Fabuła opiera się tutaj głównie na tym, iż ludzkość jest mamiona wizją lepszego, utopijnego świata niż dotychczasowy i opuszcza na tak zwanych kosmicznych arkach Ziemię, nie wiedząc jednak, czy to jest tak naprawdę, czy to jest prawda, czy to jest jakieś kłamstwo. Po prostu pojawia się w tej powieści intryga, spisek, który, odkry-, który odkrywa grupa buntowników. Jeżeli chodzi o sam świat wykreowany, uważam, że zostało to zrobione w bardzo dobry sposób. Mm, bardzo rozbudowane i barwne uniwersum, charakterne i niezłomne postaci dodają w tej powieści smaku. Czy jednak zachęciło, zachęciła mnie ta powieść, aby dalej wchodzić w ten świat sci-fi? No nie do końca, aczkolwiek na pewno będę chciała jeszcze y, przeczytać jakąś powieść z tego gatunku. I moi drodzy, teraz króciutko o bardzo złej, no w sumie o najgorszej książce, jaką przeczytałam. Może nie tylko nawet w minionym roku, ale ogólnie to była bardzo zła książka. Nie posiadam jej fizycznie, ponieważ była to książka wypożyczona z biblioteki. Nie recenzowałam jej na kanale, ponieważ wychodzę z założenia, że jeżeli jest to coś naprawdę tak płytkiego i niewartego uwagi, to nie ma sensu o tym mówić. A ja, wiecie, staram się generalnie raczej stwarzać dla Was w miarę pozytywne i konstruktywne recenzje. A w przypadku tej książki nie mogę powiedzieć raczej nic pozytywnego. A mowa tutaj o powieści Bezmyślna autorstwa, tutaj mamy inicjały S C Stevens, gdzie fabuła opiera się głównie na tym, iż główna bohaterka Kira, Kiera wprowadza, wyprowadza się, przepraszam, ze swoim chłopakiem Denem do innego miasta i zamieszkują u jego przyjaciela Kelana. Kiera, osamotniona ciągłą nieobecnością i wyjazdami swojego chłopaka Denego, zdradza go właśnie z jego przyjacielem. I tak, moi drodzy, cała książka Jest naprawdę główn-, gruba bardzo. Opiera się na licznych zdradach i rozterkach Kiry i Kelana, bo tak nazywa się ten y, przyjaciel, nie wiem, czy już wspominałam, Danego. Tytuł, powiem wam, że idealnie wpasował się w powieść, gdyż jest ona faktycznie bezmyślna, płytka i po prostu, nazwijmy rzecz po imieniu, głupia. A ja naprawdę staram się generalnie źle nie mówić o książkach, ponieważ wiem, że autor, jakikolwiek autor zawsze musi poświęcić na to swój czas. No wiecie, ogólnie tak, ale nie da się naprawdę inaczej odnośnie tej książki wypowiadać się. Po prostu była naprawdę głupia i nie polecam jej absolutnie nikomu. Natomiast moim odkryciem minionego roku była powieść Genesis autorstwa Bernarda Becketta z gatunku właśnie sci-fi. O dziwo dostałam od tej powieści zupełnie coś, czego nie spodziewałam się. Mamy tutaj, słuchajcie, historię, niech sobie przypomnę, chyba czternastoletniej, tak, Anaksymandry, która stara się dostać do elitarnej tam jednostki akademii i staje do egzaminu i opowiada w trakcie egzaminu o Adamie Ford, bohaterze z dzieciństwa. I tak, jest to naprawdę niezwykła książka, która mnie bez reszty pochłonęła, poruszyła moje serce, no po prostu była wspaniała, zakochałam się w niej. Piękne, głębokie dialogi poruszające w taki bardzo filozoficzny, a zarazem naukowy sposób aspekty naszego życia i całej naszej ewolucji. Polecam tą książkę, tę książkę każdemu, naprawdę. Ostatnią książką, która mną wstrząsnęła naprawdę bardzo i skłoniła do mnóstwa refleksji, jest Monday nie przyjdzie autorstwa Tiffany D. Jackson. Opowiada ona historię y, dziewczynki, dziewczyny imieniem Klaudia, która po powrocie z wakacji nie ma absolutnie żadnych wieści od swojej najlepszej przyjaciółki Monday, która nagle w bardzo dziwny sposób znika bez śladu. Klaudia postanawia odnaleźć ją na własną rękę, gdyż zdaje się, że po prostu nikt oprócz niej nie zauważa zniknięcia Monday. Dosłownie nikt. I słuchajcie, ta książka porusza bardzo istotne sprawy, takie jak przemoc domowa i przemoc rówieśnicza.
Dosłownie zakończenie tej książki nas miażdży i rozrywa serce na strzępy. Tym bardziej, że wiemy, że takie rzeczy, które się tutaj zadziały w tej historii, one dzieją się, działy się i będą się niestety dalej działy w naszym społeczeństwie. I jest to naprawdę bardzo przykre. Polecam tę książkę każdemu czytelnikowi, ale starszemu niż takiemu szesnaście plus, ponieważ no, pewne sceny w tej książce są po prostu zbyt mocne dla młodszych czytelników, aczkolwiek książka jest naprawdę godna polecenia, bardzo dobra pozycja literacka. Kochani, ja z tego miejsca żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za obejrzenie, wysłuchanie odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Spełniajcie się, spełniajcie swoje marzenia. I dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się. Cześć.